Super piękne one są, ale zmienimy sobie je szybciutko na... Zmienimy sobie szybciutko je na te żelazne. Dobra, dziękujemy Ci, kuźnia. Zobaczymy dalej. Stół rzemieślniczy. Strasznie dużo tutaj mają budynków. Dobrze, dobrze. Jest co plądrować. Dobra, to było dużo powiedziane, jest co plądrować. Ponieważ nic w tych budynkach za bardzo nie mają. Jak zdążyliście zauważyć. O, kartograf. Słychać. Proszę bardzo. Pusta mapa, albo szmaragd za papier. Niestety nie mamy ani tego, ani tego. Bardzo mało skrzynek tu mają. No trudno. O. Jedno jest fajne, że mamy tutaj nowy typ. Nowy typ. O, patrzcie, zaraz. Bezpieczna okolica. No, tylko nad małym jeziorkiem lawy dzieci nie wpadną. Spokojnie. Wszystko jest przemyślane. Dzieci mogą się bawić. Same do lawy nie wchodzą. Chyba że je golem wepchnie. No i bezpiecznie. O, patrzcie, jeszcze doniczka wisi. Super. To co mamy? To jest pusto. Piękna, fajna terakota. Kusi mnie, żeby wziąć tą terakotę, ale chyba nie będziemy tacy, co? Dobra, dajcie znać w komentarzu, czy przyjść tutaj po tą ładną terakotę i ją wykorzystać do ozdobienia na przykład najbliższych budynków, czy jednak zostawić im i niech mają, niech będą tutaj mieli ładne ozdoby. Bo przyjść tutaj, wybrać się, żeby przyjść, to nie jest zbyt duży problem. Wejdźmy na to. Proszę bardzo. Ile chleba. Trochę siana. Kaktus też się przyda. Zmięty krzak. Co z nim zrobimy? No całkiem spora ta wioska. Rozejrzyjmy się, czy tam coś ciekawego jest. Chyba nic ciekawego.
Tam jakaś struktura tylko bardzo prostokątna wychodzi. Któregoś razu tam podejdziemy, sprawdzimy. Nie będę nieprzygotowany szedł. Już mnie nauczyło ze statkiem, że nie warto. A patrzcie w ogóle, ile to jest tych osadników. Sporo. Może przyjść im tu budować? Tu coś mają. Cisza. Zmniejszyłem ilość czanków, ale chyba ją delikatnie zwiększę. Dajcie mi chwilę. Dobra. O. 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 No to znaczy, że będziemy mieli po drodze trochę jeszcze problemów z złosadnikami, ponieważ mamy zaraz tutaj obok wieżę złosadników. A jeżeli zastanawiacie się, co to jest za mały zombiak w prawym dolnym rogu, to jest tak, ponieważ kanał się nazywa, zdecydowałem, jak się będzie nazywał, Radnson, czyli Radek and Sons, czyli Radek z synami. Jeden z moich synów bardzo lubi małego zombiaka, więc żeby miał trochę radości, gdy ogląda, przynajmniej na razie, jak ogląda odcinki, to żeby mógł mieć swoją, że tak powiem, małą maskotkę do oglądania podczas każdego z seansów. Myślałem, że się nie odświeżył. Cyk, cyk. Uhuhu. Uwolnimy ich. O. Drodzy przyjaciele, proszę stąd iść. Co to za zgromadzenie? Co to za zgromadzenie? I tak nie mam szmaragdów, żeby z wami pogadać, żeby coś kupić. Super. Kolejna rzecz. Skrzyneczki zostawiam. Z tamtej strony było biednie, a z tej to już na bogato towarów nazbierali. Tutaj pewnie też nic za bardzo nie będzie. No ale dobra. Aha. <laughs> Żeby wyłożymy zaraz.
Zrobił sobie krzywdę. Kusi mnie czasami takie zawalenie tego piasku. I zobaczymy, co się stało. Tak, wiem, jest to niemiłe dla tych osadników, ponieważ prawda dojdzie do swojego domku. Patrzcie. Przemyślane. Tutaj nie wyjdzie. Ale koty, koty. Śledzi nie mam, sorry. Podpłyniemy sobie do tej wieży z osadników. Weźmiemy łódeczkę. Podpłyniemy do wieży z osadników troszeczkę naokoło, ale będziemy mieli zaznaczone na mapie. Cześć, ośmiornica. Przy okazji którąś strukturę tutaj możemy zobaczyć. Co ja mówiłem? To jest chyba. Nie, po prostu rafa koralowa. Kolalowa. Jest. W ten sposób się odznacza. No dobra, zobaczymy. Co? O, zejdź. Czy dopłyniemy tędy? Coś tu sobie przykopiemy. A, będziemy musieli przykopać. O, proszę. Przygotujemy sobie któregoś razu, pozbieramy. Może zacieniemy owce, będziemy mieli wełnę. To będziemy mogli zrobić banery. Będziemy oznaczać sobie miejsce. Super. Zaraz podpłyniemy troszeczkę bliżej. No to podpływamy. Zrobiłem sobie screena. Można byłoby uwolnić tego. Jak myślicie, uda mi się podpłynąć, uwolnić ukradkiem?
Super. <laughs> Ale ci mnie zostawił. O, ale skąpiradło. Co tam są? Jakieś duszki, ale nie wiem, czy one są pomocne. Kurczę, kuszą mnie takie rzeczy. Są jakieś dobre duszki, czy co? Szczerze wam powiem, że pierwszy raz się z tym spotykam. Jup, tup, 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 tup. Oho, ho. No, żeby mnie teraz nie dedły. Hop, hop, hop. Uciekamy. Dobra. To chyba na razie tyle. Chyba że golem nam jakoś pomoże. Nie, nie chcemy. Ho, ho, ho. Dobra. Uciekamy stąd. Co te duszki robią? Nie możemy jakoś nakarmić? O. No są to, żeby... Nie wiem. Jak możecie, napiszcie mi w komentarzach, co robią te dobre duszyczki. Bo to bardzo, bardzo ciekawe, co one mogą robić. Ale dobra, zbliżamy się do skraju mapy. Tu nie planowałem podpłynąć. Ale jak widzicie, <laughs> u mnie cały czas ewoluuje. Ale to za mną ty. No dobra. Dobra, ja tymczasem postaram się dopłynąć do miejsca, w którym ja chciałem wam pokazać, co robiłem w poprzednim podejściu.
Dobra. Dobiegłem do miejsca, od którego wczoraj, czy wcześniej zacząłem nagrywać poprzednie podejście. Chciałem od razu wam <laughs> wtedy powiedzieć, no, możemy zacząć ten odcinek i nazwać go W poszukiwaniu owiec, ponieważ tutaj biegłem, stwierdziłem, dobra, potrzebujemy tej wełny. Biegnę, widzę ładne jakieś tam, już sawanna się zaczyna. Mówię, no, będzie wyprawa. No i dobiegam sobie tutaj, rozmawiając, tłumacząc wam, że minusem jest w dżunglach to, że nie ma żadnych owiec, przynajmniej ja tego nie widzę, żeby tam się pojawiały. No i tak sobie biegłem, biegłem, biegłem. Ładne tutaj tereny. Jak to na mapie. Super. Tam będziemy musieli kiedyś też poeksplorować. No i tak biegłem, tłumacząc, skupiając się na tym, co tutaj możemy spotkać. Patrzę sobie świnka. I zaraz tutaj obok, może by tylko tutaj nie spaść. Chyba coś ciekawego będzie. Gdzie mieli znaczniki? O, i tutaj mi się zaczęły pojawiać owce. I nie było ich tak mało, ponieważ było ich tu całkiem, całkiem sporo. Więc pozbierałem wełnę, co potrzebowałem. Wyszedłem tutaj kawałek. I niestety tutaj zaczęło mi mocno, mocno, znaczy wcześniej już też, ale tutaj mocno jakość tego filmiku się pogarszała. Stanąłem sobie bodajże tutaj, tłumacząc, że co będziemy dalej robić. Spojrzałem, mówię, wioska, super, to biegnę do wioski. I tak jak na poprzednim podejściu, tak samo tutaj. Do zobaczenia w wiosce. Biegnę, biegnę do tej wioski. No już mamy ją zaraz obok siebie. A przykuło moją uwagę stado świń. Duża ilość świń. Gdzie mogli tutaj przyjść któregoś razu i pozbierać świnie. Ciekawe, czy jest... Jest mała świnka. Quick, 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 quick. Nie będziemy na razie zbierać na mięso. Któregoś razu przyjdziemy, pozbieramy. Albo by się przydało taką świnkę zabrać do naszego małego miejsca, do naszego domku na drzewie. Może rozbudujemy sobie jakąś osadę małą, zrobimy. Może jakichś osadników wcielimy. I tak, tutaj wszedłem, tu znalazłem skrzyneczkę jedną.
Albo jakieś proste rzeczy, chyba ziemniaki. Coś takiego, ale ładny koń. Tutaj też, a tutaj mieliśmy stół alchemiczny i tutaj możemy później przychodzić, jak na razie robić sobie tam mikstury. Na pewno się nam to przyda. Staram się skupić, czy mamy w ogóle... Chyba zatkam te w ogóle otwory. Czy mam czym? Piasek. Tutaj wody jest tutaj multum. Ale chyba źródło. Dobrze, trudno. Ale tu się nie da za bardzo czasami chodzić, jak będzie za dużo. O. Chyba uzyskałem to, co chciałem. Bo tu źródło jest gdzieś tam do góry. Oj. Zjemy tego ostatniego, zostawimy sobie. I co my tam mamy? Z tamtej strony kończy nam się sawanna. Coś, co musimy też posprawdzać sobie dokładnie. I zaczynają się nam już inne lasy. Także mamy tutaj bardzo dużą ilość biomów. No i tutaj mamy arbuzy, mamy tutaj bardzo ciekawe rzeczy. Nie ma tu tamto. Cyk, zrobimy tak. Zobaczcie, tam kolejne rzeczy, tak. Będziemy mogli tutaj przyjść, eksplorować. Także mamy terenów naprawdę dużo do odkrywania. Nie ma tutaj jakichś nieciekawych rejonów. O, patrzcie, stado koników, mustangi, owce. Tak, szukałem owiec. Teraz te owce po prostu wszędzie się pojawiają. Co tu mamy ciekawego? Na szczęście możemy sobie sprawdzić. Na tym to miało polegać.
Trochę żelaza, trochę różnych materiałów. No, któregoś razu tutaj na pewno przyjdziemy. I teraz, korzystając z wodnej windy, pojedziemy do góry. Można tak to w ten sposób wykorzystać wodospady. Po prostu wpływacie i do góry starać się dopłynąć. Tutaj jest mocno pozakręcane, ale da radę to przepłynąć. I naprawdę jest to bardzo fajny środek transportu. Bardzo fajny środek transportu, ponieważ musimy się spieszyć gdzieś dojść do wioski. Kolejna, trzecia wioska <laughs> już dzisiaj. Tu możemy, chciałem nazwać w poszukiwaniu owiec. Owce znalazłem na samym początku. Szybko się tutaj prześpimy, żeby nam żadne mopki nie zrobiły krzywdy. Cyk, cyk, cyk. Przebiegamy tutaj. <laughs> Popatrzyłem na nagrywanie i wystraszyłem się, że nic nie nagrywam. Przebiegniemy tutaj. Zobaczymy tą trzecią wioskę. Tutaj, jak już widzę, mamy tereny jeszcze sawanna, tu chyba się zaczyna równina. Super, widzę rzekę, więc może ona się nam przydać, bo możemy sobie zrobić nią jakiś szlak komunikacyjny, żeby łódką szybko przepływać. No! Tak, tak, krowo. Tam na szczycie chyba jeszcze kilka wiosek, kilka domków było. Chyba tam wrócimy zaraz. Bo nie będziemy szli przez dżunglę, aż dżunglę sobie zostawimy na któryś z odcinków. Tutaj też wam pokrótce tylko pokażę wioskę na równinach, którą znalazłem. Proszę bardzo. Bardzo ładna, prosta wioseczka. Kilka osadników. Tutaj już osadnicy są. Konie biegają. Niestety ja już ją sprawdziłem i już tutaj ją, że tak brutalnie powiem, przetrzepałem, więc nie mam co tutaj za bardzo szukać. Więc pójdziemy do tych domków do góry. Tamtych w ogóle nie zauważyłem, więc tam mnie nie było. Ale mamy poranek. Zjemy chlebka.
I biegniemy do tych domków. Włączam się jakby do góry. Dobiegłem do góry, jednak patrzę, na ile minut zajął nam ten odcinek. Także na tą chwilę miłym akcentem, patrząc na wioskę, z której przyszedłem, na wioskę, do której doszedłem i tutaj już jacyś osadnicy są. Kończę mili ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało, czy wszystko jest w porządku. Co? Lajkujcie, subskrybujcie, dajcie jakiś komentarz, niech coś się dzieje. Ja będę wam się odwdzięczał ciekawymi przygodami, które możemy spotkać tutaj w moim świecie, w świecie, który mi się w bardzo fajny sposób wygenerował. Do zobaczenia. Cześć!